Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka p l. Witam Państwa w kolejnym niedzielnym programie poświęconym savoir-vivre. Nadal będę odpowiadał na Państwa pytania. Pierwsze pytanie jest takie. Pytanie, uwaga. Panie Krajski, to znaczy uwaga na marginesie. W języku polskim nie mówimy, nie zwracamy się po nazwisku. W języku, w, Nie, w Niemczech to jest dopuszczalne, w Polsce nie, nie mówimy panie Krajski, ale nie mówimy też panie Stanisławie. Panie Stanisławie mówimy, jeżeli jest do pana Krajskiego, jeżeli z panem Krajskim jesteśmy jakoś już blisko. Mówimy po prostu proszę pana po polsku. Panie Krajski, savoir-vivre przy stole i w domach, czy to bankierów, czy biedoty francuskiej, polega na dostosowaniu się do otoczenia. Wynika z wrażliwości i szacunku dla gospodarza. Pani domu nadaje ton, a goście dziękują i chwalą. Tak jest, nie, nie rozumiem tej uwagi. Problem jest taki, że zasady zachowania są ogólnoeuropejskie czy ogólnoświatowe. Etykieta biznesu to są ogólnoświatowe, a etykieta biznesu, czy protokół dyplomatyczny. A etykieta biznesu i protokół dyplomatyczny powstały w oparciu o zasady savoir-vivre i wskazania etykiety. Ogólnoeuropejskie jest savoir-vivre, europejskie, amerykańskie, australijskie, kanadyjskie, nowozelandzkie. I są szczegółowe zasady obowiązujące w danym domu czy w danej instytucji, które też należy przestrzegać. I oczywiście, jeżeli wchodzimy do, powiedzmy, jakiegoś mieszkania, to zachowujemy się tak, jakie są zasady w tym mieszkaniu, a jeżeli nam to nie odpowiada, jest to wbrew jakoś nam, no to opuszczamy to mieszkanie czy tą instytucję. I to prawda, że gospodyni, gospodarz nadają ton, dlatego jest taka zasada wskazania etykiety, że jeżeli jesteś gościem na przyjęciu, no to nie, nie musisz znać wszystkich zasad, bo po prostu śledzisz, jak gospodyni się zachowuje i robisz to, co ona robi, bo jeżeli zauważysz, że gospodyni łamie jakąś zasadę savoir-vivre i ty, a ty nie łamiesz, tylko działasz zgodnie z nią, no to może to zostać odebrane jako manifestacja typu gospodyni jesteś niekulturalna, a ja ci pokażę, co to znaczy być kulturalnym. Także, yy, że yy, naśladujemy gospodynię, natomiast nie jest do końca tak, że musimy wszystko chwalić. Prawda? Tylko oczywiście są pewne granice. Nie wolno nam obrazić gospodyni czy gospodarza. Jeżeli gospodyni zadaje pytanie, jak smakowało, lepiej takich pytań niech gospodarze nie zadają, ale jeżeli nam zadają takie pytanie, a my nie, no nie bardzo pozytywnie oceniamy daną potrawę, to możemy odpowiedzieć oryginalna, ciekawa. Możemy też pozwolić sobie na pewne negatywne podejście do potrawy, mówiąc, być może, że bardzo dobra, ale nie w moim guście. No ale jeżeli by gospodyni co do każdej potrawy nas pytała i za każdym razem byśmy mówili, że nie w moim guście, no to, to nie byłoby to przyjemne dla gospodyni, tego należy uniknąć. Natomiast gospody, gospodyń i gospodarzy przestrzegam o ciągłe dopytywanie się o smak potraw. Następna uwaga, Grenda Al dwa tysiące siedem. Krawat skórzany? Zdecydowanie nie. To jest bardzo passé. Pojęcie passé to jest pojęcie tego świata, tej kultury, w cudzysłowie, prawda, że coś ktoś komuś narzuca. Robią to celebryci, robią to media. Kto się poddaje czemuś, że jest passé albo nie passé, no to, to ludzie ze świata savoir-vivre, czy nawet ze świata stylistyki powiedzą, ten człowiek nie ma osobowości. Krawat skórzany jest krawatem, który można zastosować przy stroju weekendowym. Jeszcze niedawno były w sprzedaży właśnie takie wąskie, skórzane krawaty. To jest taki, takie wskazanie, że jesteśmy no, nieformalnie ubrani. Kolejna uwaga od Alicji Stryjewskiej, sześćdziesiąt sześć dwadzieścia siedem. Panie Krajski, znowu to panie Krajski, jest pan snobem. Trzy wykrzykniki. Co to znaczy być snobem? No i teraz jeżeli zaczniemy od samego początku, bo tego słowa kiedyś w ogóle nie było. Ono się pojawiło w Wielkiej Brytanii, w Oksfordzie, znaczy w Anglii, w Oksfordzie, kiedy w indeksach studentów wpisywano szlachcic albo bez szlachectwa. I w indeksach tych bez szlachectwa było napisane sine nobilitate, czyli w skrócie snob. I, i tak mówiono o tych studentach snobi, bo oni starali się naśladować tych studentów ze szlachectwem. Starali się nabyć to szlachectwo w, w, w perspektywie zachowania i to było bardzo pozytywne. Prawda?
Szlachta przez swoje szlachetne zachowania promieniowała kulturą na inne warstwy społeczne. Później zaczęto używać to pojęcie w sensie negatywnym i ono zupełnie zmieniło znaczenie, przynajmniej w języku polskim, prawda? Ale ono dotyczy ludzi, którzy jakby nie wiedzą, znaczy tak powiedzmy, biorą drogi koniak i piją drogi koniak, a, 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 a nie znają się, nie czują smaku, piją, żeby się ten drogi koniak, żeby się pokazać, prawda? Czy coś robią, żeby się pokazać, żeby pokazać, o jaki ja jestem wspaniały. No i teraz ja niczego ani nikogo nie naśladuję, proszę pani. Po prostu żyjemy w świecie, w którym mamy do wyboru różne sztuki życia. Mamy sztukę życia dzikich, barbarzyńców, proletariatu, lewicy, libertarian i mamy sztukę życia starej, dobrej, tradycyjnej Europy, sztukę życia szlachty, arystokracji, sztukę życia szlachetnego. I ja sobie wybrałem dla siebie sztukę życia szlachetnego i staram się tak żyć. Oczywiście do końca mi się to w tym świecie nie udaje i również ze względu na finanse, ale na ile to możliwe, staram się, żeby to zostało zrealizowane. Kolejna uwaga. Niesamowite, żeby robić czekoladowe kakao piętnaście minut i to jeszcze trzeba mieć doświadczenie i nawet coś więcej. Pozdrawiam serdecznie. No też pozdrawiam serdecznie. Nie zapisałem, kto, kto to tę uwagę uczynił. Znaczy, to jest znak naszych czasów. Kiedyś chyba miałem program o, o kawie i o tym, że najlepsza jest kawa z ekspresu takiego stawianego na gazie. I ktoś napisał, że no nie, on nigdy tego nie stosuje, bo kiedyś stosował, ale to trzeba czekać i patrzeć. To za dużo roboty z tym. No właśnie, to, to pojęcie za dużo roboty. Prawda? I ludzie piją herbatę ekspresową, bo jest mało roboty i, i to, co piją, w ogóle nie przypomina herbaty, bo na każdej herbacie ekspresowej jest napisane, że na przykład parzyć trzy minuty. Powinno się z zegarkiem w ręku parzyć trzy minuty, a ludzie wkładają, za chwilę wyjmują. Yy, chcesz mieć dobrą czekoladę, musisz postępować według procedur, w efekcie zastosowania których jest dobra czekolada. Chcesz pić dobrą herbatę, ludzie chcą wygodę, to piją i jedzą byle co. Kolejne pytanie. Prosimy o napisanie nazwy, żeby przypadkiem niczego nie przekręcić, tej sprawdzonej słowackiej nalewki ziołowej. Z życzeniami wszelkiej pomyślności od wdzięcznych słuchaczy. Nawzajem.
Nie wiem, czy będę pamiętał, żeby to zapisać, ale powiem to jeszcze raz. Diemianowka. Jak to się pisze, musiałbym sam zajrzeć do internetu. Diemianowka. I kolejne pytanie. Znaczy, uwaga, Barbara D. czterdzieści dziewięć osiemdziesiąt osiem. A nie jest to tak, że katolik powinien zajmować się pokutą, a nie dogadzaniem? To jest jeden wielki zamęt, szanowny panie Stanisławie. Już mówiłem o tym, panie Stanisławie. Proszę coś na temat lodu. To będzie to temat na czasie, to jest chyba już drugie. Znaczy, ta uwaga, jak ktoś ma takie wyobrażenie życia katolickiego, że cały czas tylko pokuta i pokuta i zero dogadzania, to niech sobie uświadomi historię Kościoła i choćby to, że wszystkie nalewki, wina, nawet szampan, Dom Perignon, ksiądz Perignon, to wynaleziono w klasztorach, prawda? I Pan Bóg stworzył, znaczy to jest takie myślenie neoplatońskie. Pokuta, pokuta, pokuta. Pokutę można, znaczy do tego jest Wielki Post, do tego jest piątek. To w piątek nie jemy mięsa, prawda? A od poniedziałku do czwartku i od soboty do niedzieli jemy. I Pan Bóg stworzył świat dla człowieka. I stworzył piękne kwiaty, stworzył piękne zapachy, stworzył piękne smaki, stworzył warunki do produkcji wina. I to wszystko jest dar od Pana Boga dla ludzi. I ja bym powiedział, że będzie się, jak się będzie tak to wszystko negować, no to to graniczy z obrazą Pana Boga. No i ostatnie na, na dzisiaj to, co, szanowny panie Stanisławie, proszę coś na temat lodów. Będzie to temat na czasie. To ktoś inny, tylko znowu nie zapisałem tutaj kto. No i tak, oczywiście lody jemy w pucharkach, jemy specjalną łyżeczką do lodów. I, i tyle. Prawda? To jest dosyć proste. I co tu można jeszcze dodać? Lody to deser, prawda? Czyli mogą, czy nawet powinny latem pojawić się na koniec posiłku. Rozdanie lodów w papierkach czy na patykach w domu, no to jest no, coś nie tak z punktu widzenia savoir-vivre. I jeżeli jesteśmy na mieście, no to, a, a staramy się być w świecie savoir-vivre, to tak jemy lody na tej mieście, że nie idziemy z nimi i nie jemy ich na ulicy, w autobusie czy gdzieś indziej, tylko właśnie staramy się znaleźć takie miejsce, gdzie będzie można je zjeść z pucharka. Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.